Witam serdecznie, to Scuridad i kolejny odcinek serii Były sobie czołgi. Bohaterem tego odcinka ponownie jest T95, amerykański czołg ciężki, 9 tieru bez wieży. Działo ma 150 bodajże, ze średnim damage'em 750. Penetracja 276 czy 56, nie pamiętam. No ale to sobie można łatwo sprawdzić. Bitwa spotkaniowa. Po naszej stronie 4 dziewiątki, po ich stronie 4 dziewiątki, parę ósemek, siódemek, no i 3, 4 arty po ich stronie. Co może zwiastować dla mnie bardzo szybkie zejście i skończenie tej gry, jak mnie dosyć szybko wyspotują. Na górkę się nie pcham, tylko tutaj sobie stanę, bo widzę, że ta 50 leci sobie. Coś wyspotuje na pewno. No i się pokazał IS-8. Dostał jednego strzała. Niestety T50 nie dojechała do art, a szkoda. Tutaj przestrzału niestety nie mam. Na mapie widać, że już T50 przeciwnika leci na nas. Już nie wiadomo przy czym nasza arta jedna padła. Chyba została skontrolowana przez innego przeciwnika. No i zaraz pewnie padną następne, bo nikt tej T50 nie powstrzymuje. A ja z takiej odległości strzał loteria. Jeszcze jedna próba, ale też nieudana. Niestety 3-4. Szybka zmiana pozycji na to. Już lewa strona padła.
4-7, bardzo nieciekawy obrót bitwy. Szczególnie, że my już art nie mamy, a oni mają 4 arty, które mogą sobie spokojnie klepać tu na górce. A tu taki blind shot, a nuż coś wejdzie. Szczęśliwy AMX się zderzył z T54 i go strakował. Oj, pokazała się KV5. Trochę cofnął się. Niestety rykoszet. KV5 nie wiem, na co liczy. Z takiej odległości strzelanie do mnie. A nuż trafił we włas dowódcy. Tutaj już się oklepali trochę. No i dobiłem. Teraz pozostaje kwestia czołgów na górce oraz czołgów, wroga, które jeszcze kampią u siebie na pozycji startowej. No nic z mojej strony, no nie ma co, muszę tu czekać. W miarę przed artą jestem ukryty, szczególnie na takiej pochyłej pozycji. Może nie jest to jakaś wielka, wielka pochyłość, ale to już wystarczająco jest, żeby dać arcie kłopot w trafieniu. Nasza AMX leci po arty, więc jest szansa, że sytuacja się odwróci. Niestety jeszcze Super Pershing pisze, że ma ping 900 i sobie gdzieś jedzie. No co ja tu czekam sobie z AMX-em 55 Jack Panterą i się doczekałem. Wiadomo, cel pierwszorzędny E75, niestety rykoszet. E75 jest jednak głównym celem. O, tu ładny strzał szedł z podpaleniem i go załatwiłem.
Iste dosyć szybko wyparował. No pozostaje kwestia E75, dwóch art, Super Pershinga i T29. Jeśli wjadą wszyscy razem, no to możemy mieć ciężko. Już moim i tak głównym celem będzie zniszczenie E75. Super Pershing nawet od boku może mieć problemy z przebiciem mnie. Tutaj jednak mogłem trochę poczekać wtedy na górce, bo miał lepszy strzał na T29. Jack Pantera strzelił jeden strzała, ale niestety też wyparował od arty. O, T90, T29 ledzie. To
Jeszcze raz i pójdzie w piach.
przycelowanie i strzał. Jeszcze Super Pershing coś mi próbuje tam wspomóc.
Armata dostała.
No, arta za 120, zniszczyła mi, uszkodziła mi działo.
Ledwie nadaje się do walki.
No a tutaj niestety strzał w ziemię. Jeszcze Super Pershing i 75 coś mnie tam próbują oklepać.
Jedna z gąsienic uszkodzona. Straciliśmy gąsienicę.
Ale więcej szkody robi arta.
Czołg unieruchomiony. Naprawiliśmy gąsienicę. Jedziemy dalej. Mój on.
Tutaj strzał.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili!
E75 mnie strakowo, czyli idealna sytuacja dla arty.
Zawieszenie zniszczone. Utknęliśmy.
Na szczęście już miał przeładowanie.
Zawieszenie naprawione! Ruszamy!
Więc trzeba się wycofać.
Gąsienica zerwana.
Tym razem Hummel za 0, ale w gąsienicę.
Stoimy.
Ale już Lorka za 251 mnie trafiła.
Ładowniczy dostał.
I już chodziło o ładowniczego.
Naprawiliśmy gąsienicę.
Co w tej sytuacji jest niedopuszczalne.
Jedziemy dalej.
Jak na mnie wyjadą, to musiałem go uleczyć. Na szczęście już mnie stracili z widoku. No więc trzeba tutaj teraz spokojnie się wycofywać i czekać na E75 i Super Pershinga. Mając nadzieję, że nasz Super Pershing dojdzie do arty i załatwi ich, zanim oni mnie załatwią. Jak na razie 3709 damage'u. Trochę niestety pestek zmarnowałem.
No jest E75. Ma dosyć potężną wieżę. Ale udało mi się ją przebić. Nie zawsze się udaje. Zależy od losowania. Za to też już załadowałem golda. Już arty we mnie walą.
Zawieszenie zniszczone. Utknęliśmy.
Następny strzał z damage'em.
Gąsienica naprawiona.
Już E75 na dobicie.
Zawieszenie zniszczone. Utknęliśmy.
Arty niestety nie po prostu nie strzelają dosyć słabo. Nie mogą się wstrzelić na szczęście. Zbytni jednak T95 jest dosyć niskim czołgiem i ciężko go tak trafić.
Armata dostała.
No niestety znowu lorka mi trafiła. Tym razem uszkodziłem potężne działo.
Ciężko cokolwiek zobaczyć.
Jeszcze Hummel mnie doprawił ładnie. Działo uszkodzone, więc nie ma co liczyć na celny strzał, trzeba podjechać. No już prawie super Pershing jest przy pozycji art. A tu już mnie arty już ładnie przycelowały. A tą bestią niestety nie ma jak za bardzo manewrować. Super Pershing spotkał artę, ale ona już mnie zdążyła dobić. Ale 6049 damage'u, 6 killi, specjalista jest. Super Pershing sobie poradził z artami. Na koniec standardowo statystyki. 17 strzałów oddanych, 13 celnych. Ale dosyć damage'u zrobiłem ładnie. Specjalista. Potencjalne otrzymanie obrażenia 12 tysięcy. Naprawdę dużo oberwałem. Dziękuję za uwagę i zapraszam na mój kolejny odcinek z